Witam się z Wami, moi drodzy, w kolejnym odczycie na moim kanale. Kochani, jak już widzicie, temat relacja, relacja rak, bliźnięta, bliźnięta, rak. Zobaczymy, co w kartach się przy Was pokaże, przy Waszej relacji. Przypominam, na bieżąco będę starała się wrzucać Wam na wszystkie relacje, o jakie prosicie w komentarzach. Będę starała się robić Wam odczyty i wrzucać tutaj na kanał. Czekam na interakcję Waszą w komentarzach, jak te karty z Wami rezonują, jak Wy odbieracie po drugiej stronie te odczyty kart Tarota. Kochani, oczywiście przypominam, czytanie jest czytaniem ogólnym, jest każdy musi rezonować, tak? Zobaczymy, co karty będą miały Wam do przekazania, również łącznie z kartą anielską, którą rozłożę przy Waszej znajomości. Sama jestem ciekawa, co tutaj się w kartach pokaże. Zapraszam Was na inne odczyty, które już są dostępne na moim kanale. Dziś co prawda ten odczyt na relację zamiast na godzinę 12 pojawi się teraz o godzinie 18 albo 16, jeszcze nie wiem. Standardowo te relacje powinny się pojawiać codziennie o godzinie 12. Dziś jednak chciałam wrzucić Wam jeszcze odczyt na godzinę 12, który już jest na kanale. Czy ta osoba, czy on, ona odezwie się, czy kontakt powróci, jeżeli tak, to kiedy. Jeżeli jesteście zainteresowani, odnoszę do tego odczytu, który jest w filmach u mnie, gdyż dużo osób o ten odczyt na wybór karty mnie prosiło. Także, kochani, idę za Waszymi komentarzami, Waszymi prośbami, staram się na bieżąco te odczyty, które Was interesują, robić. Zaczynamy, zapraszam do tego odczytu. Zobaczymy, co karty Wam pokażą, a Wy pamiętajcie, wizualizujcie osobę z Waszego serca, z Waszego życia, z Waszej myśli, niezależnie od tego, w jakiej relacji tu i teraz jesteście. Kochani, karty już mam oczyszczone, a jeszcze karty anielskie, które też mam oczyszczone wcześniej. I sprawdzamy kartę anielską radę, kartę intuicyjną. Zobaczymy, co wyjdzie w kartach przy Waszej relacji. Przypominam, relacja rak, bliźnięta, bliźnięta, rak. Zobaczymy również w kartach, czy pasujecie do siebie, jak te karty tutaj przedstawią Waszą znajomość. Ja już dla części z Was widzę, że jest nieporozumienie, jest zawieszenie w relacji, jest brak kontaktu między Wami. Ale kochani, karta anielska mówi, że tak czy tak, czy teraz jest brak kontaktu, czy jesteście razem, jaka by to nie była relacja na ten moment, na tą chwilę przy Was, kochani, widać Was razem. W przeciągu roku widać Was razem. Widać, iż wszelkie przeszkody, o których teraz myślisz, zostaną pokonane dla Ciebie. Już pojawiają się przy Tobie znaki, sygnały. Jeżeli jest brak kontaktu, czujesz, że ta osoba Cię obserwuje, dowiaduje się być może, kręci się w cudzysłowie gdzieś tam koło Ciebie, myślami na pewno jest przy Tobie. Są jakieś znaki, przesłanki, czujesz intuicyjnie i podświadomie, że kontakt między Wami powróci.
I kochani, jeżeli jesteście w relacji, która na ten moment nie wiecie, na czym stoicie po prostu, w przeciągu roku, tak samo jak dla osób, które mają brak kontaktu, tutaj karty się wyklarują i będziecie razem w relacji. Tak karty mi tu pokazują, gdyż karta anielska mówi tak, coś zadzieje się odnośnie tego, o czym myślisz, odnośnie osoby, o której myślisz, osoby z Twojego serca w przeciągu roku dla Ciebie. Wielkie szczęśliwe zmiany wkroczą w Twoje życie, nastąpią w Twoim życiu. Także nie zamartwiaj się, nie myśl o tym, co nieprzyjemne, nie przyciągaj negatywnych myśli do siebie. No kochani, powiem tak, rak i bliźniak to są bardzo silne osobowości, to są bardzo silne znaki zodiaku. Szczególnie, że bliźniak, jak wiemy wszyscy, ma dwie natury, a rak chodzi w spak, tak? Czyli tutaj dojść do porozumienia między takimi żywiołowymi znakami i zmiennymi, bo bądź co bądź bliźnięta też są zmiennym znakiem, też są znakiem, który ma swój honor, poczucie takiej silnej wartości i lubi postawić jednak na swoim. Chociaż zależy, jaką mamy tendencję, w jaką stronę się skłaniamy, bo są też bliźnięta, które wolą ustąpić i tutaj właśnie przy tym raku to trzeba będzie, jeżeli Wy jesteście bliźniakami, partner, partnerka rakiem, to wymaga to od Was takiego, wiecie, szerszego spektrum spojrzenia na Waszą znajomość i czasami niestety, stety ustąpienia. Jeżeli to Wy jesteście rakiem, a partner, partnerka bliźniakiem, tutaj partner lub partnerka będzie wymagała od Was tej stanowczości, tej decyzyjności, tego, żebyście Wy się określili, bo ona nie będzie domyślać się, o co Wam chodzi, tak? Ona nie będzie czytała Wam w myślach, ona nie jest w stanie tego zrobić. Trzeba jasno, wyraźnie mówić, o czym myślimy, co chcemy przekazać, co mamy do powiedzenia, czy to jest przyjemne, czy to jest mniej przyjemne. Dobra, kochani, Wasza relacja. O, patrzcie, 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 patrzcie. Patrzcie, patrzcie, kochani, no co tu ja mam Wam powiedzieć, tak? Takiej karty złożonej, no to żeby od razu się wysunęły dwie tak uczuciowe karty i bądź co bądź skrajne, ale mające wspólny mianownik, czyli silną, głęboką więź i uczucie między Wami. To jest, wiecie co? To jest jednocześnie karta, te karty jednocześnie wskazują na relację karmiczną i relację dodatkowo, kochani, bratniej duszy, co utrudnia bardzo, bardzo aspekt Waszej znajomości, bo nie dość, że uczucie i miłość między Wami jest wielkie, to uczucie jest silne, ogromne, przyciąganie i chemia jest taka, że wiecie, że nie da się tego zwyciężyć, zwalczyć w sobie tych myśli, nie da się sobie przetłumaczyć, czyli co innego rozum, co innego serce. Często wskazuje to na tkwienie w relacjach bądź co bądź lekko toksycznych, gdyż ta zależność między wami, nie umiecie po prostu się dogadać z jednej strony, a z drugiej strony żyć bez siebie.
No ale, kochani, tak jak karty powiedziały, w przeciągu roku, dla części z Was widać tą stabilność znajomości. Widać, iż ta osoba będzie próbowała zmienić się dla Was, zawalczyć o Waszą znajomość, poprawić Wasze relacje, Wasze kontakty. No, dla części z Was widzę zobowiązania nawet takie, powiem Wam, zahaczające o nawet nie tyle mieszkanie, bo część z Was mieszka ze sobą, część z Was widzę, że jest blisko siebie bardzo, czy to w pracy, czy w tej znajomości takiej, że mieszkacie razem, ale kochani, karty mi tu pokazują, że ta osoba się określi do tego stopnia, że może się oświadczyć. Widzę jakieś oświadczyny, zaręczyny, bycie razem, pokonanie przeciwności, skupienie się, zobaczcie, skupienie się na uczuciu. Część z Was w międzyczasie widzę, że się rozstanie, a jeżeli, tak jak powiedziałam w pierwszym rozkładzie kart, jeżeli jest ten brak kontaktu, to to rozstanie będzie Wam potrzebne. Karty pokazują, iż to będzie potrzebne, abyście Wy sami zrozumieli, czego chcecie, aby ta osoba przy Was zrozumiała, jak wiele znaczycie w jego życiu, w życiu tej osoby. Na razie odgrywają sprawę, takie pierwszorzędne sprawy osobiste, ale bardzo takie finansowe, materialne. Być może ta osoba jest przy Waszej pracy, być może poznaliście się nie tu i teraz, nie ten czas, nie godzina. Być może no, przeszkody są między Wami dla części z Was takie, które można pokonać. Ale jak ja mówię, na wszystko czas i godzina musi nadejść. Jeszcze ten czas nie nadszedł, bo Wy też wcale nie jesteście pewni. Wy chcecie być z tą osobą, ale nie jesteście pewni, czy jesteście aż tak mocno, może tak, czy to jest bardziej fascynacja, czy miłość, o. Czy jesteście w stanie zaryzykować wszystko dla tej miłości i tego uczucia. Kochani, dla mnie tu wychodzi karta stricte jednego i drugiego. I z tej miłości nie widzę, żebyście wyszli. Jeżeli będzie rozstanie, jeżeli nie będziecie się widzieć nawet 2-3 lata, to jednak czuć będziecie podświadomie tą osobę. Tak to jest silne, jakbym miała Wam to odpisać, tak to jest silna więź między Wami, kochani.
Tak to jest silna.
Więź między Wami. Nawet nie będę stawiać karty na przyszłość relacji, bo widzę Was blisko siebie, widzę Was razem, widzę powrót tej znajomości, relacji. Dla części z Was są oczywiście różnice, widzę różnicę wieku, mężczyzna lub kobieta, no różnica wieku nawet powiem Wam plus 10 lat. Pokazuje mi się 5 plus 10 lat nawet, więcej. Jest różnica wieku, co nie zmienia faktu, że no, nie przeskoczycie tego uczucia, po prostu będziecie musieli albo to przepracować, to będzie Was kosztowało dużo siły, energii Waszej życiowej i Takie poczucie ciągle niespełnienia, nieszczęścia bez tej osoby, takiego wewnętrznego, albo będziecie musieli to przepracować, postawić wszystko na jedną kartę razem z tą osobą i zaryzykować dla własnego szczęścia. Tak mi, kochani, to przy Was wychodzi. No mam nadzieję, że odczyt Wam się podobał, że no, czy karty z Wami rezonują, to czekam w komentarzach oczywiście, bo pamiętajcie, w czytaniach ogólnych chodzi o to, żebyście to Wy odbierali to tak, jak ja bym mówiła do Was. Każdy wiem, że mimo, że jest wiele informacji, każdy z Was wyłapuje to, co czuje w swoją stronę, co czuje, że to jest do niego, że ja mówię do Ciebie, tak? To jest dla Ciebie karta, mówi o Tobie, mówi o Was, o Waszej przyszłości, o Waszej relacji. Także ja czekam na tą interakcję w komentarzach od Was. Żegnam się z Wami. Do usłyszenia w kolejnym czytaniu, czyli już dziś o 20. Ja jeszcze nie wiem, jakie to będzie czytanie. Nie, chyba wiem, wiecie, poczekajcie sekundkę. Tak, wiem, jakie to będzie czytanie, kochani. Dziś zapraszam Was na godzinę 20. Czytanie będzie, karty Tarot będę rozkładała dla Was, czy jego, jej uczucia, intencje są szczere, są prawdziwe w Twoją stronę. Jeżeli takie czytanie Was interesuje, przypominam, dziś godzina 20, serdecznie Was zapraszam. Teraz odnoszę Was do innych odczytów, które już są dostępne na moim kanale. Kochani, żegnam się z Wami, wszystkiego co najlepsze z mojej strony, jak zawsze, trzymajcie się ciepło, cześć.